Tak więc witam. Dzisiaj odcinek z Pokémon Go, a w nim y, Minccino Limited Research, Research Day i do zdobycia przy pierwszej premierze tego Pokémona możli-, z możliwością zdobycia y, Shiny. Oczywiście y, w tym trzy godziny okienku będzie zwiększona szansa na zdobycie jego Shiny, oczywiście spawnów, a chodzi o spawny o to, że będzie się pojawiało zadanie na każdym y, Pokestopie, z którego się pojawi Minccino. Oprócz tego e, pięciokliementowe jajka będą się pojawiać. No nie wiadomo, czy to będzie każde, czy jak, czy jak na Community Dayu, że dwójki, piątki, dziesiątki latują. I Shiny Minccino prawdopodobnie do zdobycia. Oprócz tego e, spawny szczurów, takie jak e, Rattata, Pikachu, Sandshrew, Nidorany i inne szczury w Pokemonach. Tak zresztą zdobycia w wariancie Shiny też będzie można ich zdobyć. I od czternastej do siedemnastej drugiego lutego w niedzielę, gdzie się to odbywało, czyli dzisiaj, tak jak dla mnie. I Minccino będzie miał od trzystu czterdziestu dwóch C P, czyli najniższe, jakie można zdobyć, do trzystu siedemdziesięciu czterech, jakie będzie najwyższe, czyli setka. Oczywiście też jest lista y, questów. Jest ich cztery, osiem, y, szesnaście różnych questów. Y, Od łapania przez rzuty po pokonywanie zespołów R i kręcenie pokestopów. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy może uda mi się zdobyć wariant Shiny. Oprócz tego pierwszego lutego, czyli wczoraj, wyszedł w paczkach nowy Pokémon. Oczywiście czekałem do, do dzisiaj, żeby go odebrać. I jest nim mianowicie Woobat. Z czemu Woobat? Oczywiście w lutym, trzeciego lutego są walentynki, a on jest tak jakby, no, e, nietoperzem z, z miłością. Tak jak nawet widać na jego kulfonie jest e, serduszko. E, jego ewolucja też ma taki jakby motyw serduszkowy, dlaczego to więc skój tego został w lutym wypuszczony w e, tych e, paczkach. Oczywiście e, z pineapplem, jak się go już złapie, jest dwadzieścia sześć candy do złapania. Jak bez pineappla to się dostanie candy ich trzynaście. Do ewolucji pięćdziesiąt candy, także wystarczy dwa razy na pineapple go złapać. W boksie ten mi się trafił jaki? No dość słaby. Tylko wpis w Pokédexie będzie, tylko zobaczymy, czy będzie w przyszłości potrzebny, przydatny do P V P.
I e, wczoraj też odbyły się tutaj właśnie głosowania, ale z tego, że miałem box odebrania, to oczywiście tylko te trzy questy miałem e, wykonane. Tutaj oczywiście wraz z pierwszym lutym nowy e, quest na zespół R, na Giovanniego. Z niego po ukończeniu można otrzymać e, Raikou w wariancie Shadow. E, więc w, licząc, patrząc na poprzednie miesiące, to w kolejnych miesiącach będzie na pewno Entei i Suicune. No niezbyt e, ciekawie, no ale zawsze to mieć Shadow Legendę i dzisiaj nie mieć. Oczywiście tutaj wykonywał te questy. E, pierwszy etap jest zaliczony. W drugim oczywiście jest tutaj e, już etap e, kręcenia Pokestopów przez trzy dni. pięć rajdów i oczyszczenie pięciu Shadow Pokemonów. Oczywiście oczyszczenie ich nie będzie problemu, oczywiście tam dużo czterdzieści trzy Shadow Pokemony to w zapasie do zrobienia tego e, questa, tylko oczywiście te, muszę czekać, aż się ten e, etap z trzema dniami e, dziennie kręcenia Pokestopów. Pierwszy już zaliczony i za niedługo, za, za ponad pół godziny zacznie się e, ten e, research date na e, Minccino. Oczywiście e, nazbieram sobie candy, żeby robić sobie tą ewolucję, żeby mieć wpis w Pokedexie tego e, Cinccino, bo oczywiście czternaście Nova Stone'ów jest w moim plecaku, także bez problemu będę mógł zrobić większą ilość tych ewolucji. Staram się jakiegoś lucky sobie zrobić między swoimi kont-, między innymi kontami. Zobaczymy, jak to dzisiaj mi się uda e, z tym dniem, jakie, jakie będę miał dzisiaj zdobyte ciekawe okazy. Tak więc sprawdźmy tylko na początek pierwszą serię trzech questów, czy e, z którejś z tych poleci e, Shiny Minccino. Więc tutaj e, z pierwszego nic nie poleci, a czy jeden poleciał zwykły, drugi Minccino też zwykły i trzeciego sobie może już e, złapię. Bo oczywiście jeszcze e, Minccino nie ma w Pokedexie, także będzie wpis w Pokedexie tego nowego Pokemona. Więc zobaczymy, czy uda, czy powinno się uda złapać za, za problem. Mam tutaj tyle Pokebali, a czy nie powinienem uciekać. I no, siedzi. Dało się za pierwszym razem.
E, tak więc e, jest wpis w e, Pokédexie. Teraz się już wezmę za e, już bardziej masowe wrzucenie tych, e, robienie tych zadań. Więc już nie będę każdej partii e, nagrywał, bo oczywiście to jak mi się uda pierwsze zrobić, to od razu będę go odbierał, także po samego zbierania trzech e, questów nie będę robił, bo e, oczywiście się w różnych tempie je wykonuję. Kiedy miałbym jeden, dwa, a czekać e, z trzema, żeby odebrać jeden nagranie, to troszeczkę czasu, więc później tam ponag-, e, po tam, może ponagrywam e, te, co będę odbierał. Tak to, e, a jak nie, to później na koniec zrobię taki e, podsumowujące, e, czy, czy udało mi się shiny zdobyć.
Tak więc podsumujmy y, sobie to, co mi się udało zdobyć na, na tym y, Field Researchu. Ale na sam, ale na sam pierw wcisnę tego Magikarpia, bo jest on w wariancie shiny. sto sześćdziesiąt dwa C P Magikarp na buście. To jest akurat lunarny event. I jest to mój szósty Magikarp z tego eventu. Chyba jedenasty na tym koncie, moim głównym. I przy tych sześciu e, Magikarpów na tym evencie jest to e, drugi ręczny złapany, aż a cztery pozostałe złapałem e, Go Plusem. <laughs> Także dodatkowy bonusowy e, shiny na moim koncie, także taka fajna sprawa. Chociaż szkoda pokazać ten magma, nie jest też na dziko jeszcze tego magma, żadnego nie złapałem, tak też też kiepsko. Więc się e, event e, ten już zakończył na Minccino. Także mam to jeszcze do odebrania e, trzy questy ostatnie, ale tutaj patrzę, żaden tutaj z tych e, Pokemonów jeszcze nie jest w wariancie shiny. Tak więc e, odbiorę te trzy ostatnie questy, zobaczę, czy któryś to jest e, Minccino nie jest jeszcze w wariancie shiny. E, Setki to oczywiście nie udało mi się zdobyć, no ale jakoś to nie patrzyłem, tak nie chciałem tego, jakoś szczególnie nie chciałem setki e, Minccino, także nie boleję nad tym. I trzeci ostatni quest nie jest shiny, ale i tak e, podsumowując wszystkie shiny, które dzisiaj mi się udało e, zdobyć, to jest ich trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście shiny, z czego trzynaście Minccino, Sandshrew i Magikarp, także e, <laughs> drop dość duży. Dwa brązowe Pokemony to są trochę bardziej szczęśliwy. I no i co? Jednego Minccino ewoluuje w Cinccino. Reszty nie będę potrzebował, e, <laughs> czy jeszcze nie potrzebuję ewoluować. E, tylko po to, żeby wpis w Pokedexie, reszta to nie wiem. E, w lutym e, wychodzi, znaczy w tym miesiącu wychodzi ten e, Go Home, w którym będę mógł przesyłać shiny z Pokémony z Pokémon Go do Pokémon Sword, także na pewno Pokémony będą szły e, masowo na konsolę. Jak duża część tych Minccino, tak samo jak Strakoty, które mam w zeszłym lutym, pójdą na konsolę. Magikarpy też pewnie, chociaż szkoda. Poza tym jeszcze właśnie te pięć Magikarpy tutaj mam i Lillipupa też złapałem, <laughs> też oczywiście Go Plusem. I Skarmory z Trade'u jest to mój trzeci. Myśleliśmy, że to się da, e, Lucky zrobić, a się nie dało Lucky.
E, sprawdzę jeszcze się powiem, czy nie ma żadnej setki. Niestety żadnej nowej setki nie ma. E, Minccino e, mam tutaj pięćdziesiąt siedem, ale jeszcze mam dużo zastakowanych, których nie złapałem. To złapię za później. E, jakoś się z tym nie śpieszyłem, więc e, to z typu byłoby ciekawych na dzisiaj tyle, e, bo no to jeżeli oczywiście te eventowe dużo, same w te eventowe spawny, które z, z tym Minccino się pojawiały, z szansą na shiny, to jest tylko właśnie ten e, sandshrew shiny się trafił z tych wszystkich. I po evencie, jak się już się skończyło, taki po evencie ten Magikarp, więc sprawdzę, ile już tych Magikarpi ma łącznie. E, trzy, sześć, a to jeszcze inne. trzy, sześć, dziewięć plus dwa ewoluowane, to jedenaście shiny Magikarp na, swoim, na, na koncie, także można, można powiedzieć, że tymi Magikarpiami shiny żygam. Tak samo jak tymi Minccino. I to byłoby na tyle. Takie miałem dropy na tym evencie, więc to byłoby na tyle, także na razie, cześć.